Witam w podcaście Elektromobilni Rozmawiają. Dzisiejszym gościem jest Rafał Czyżewski, prezes GreenWay Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Rafale, na wstępie jakbyśmy mogli tak troszkę podsumować, co się dzieje na polskim rynku elektromobilności, jak to w Polsce wygląda, no i jak ta nasza infrastruktura przede wszystkim. Czy już jest ok do jazdy elektrykiem, czy jeszcze musimy coś zrobić?
Mhm. Mhm. No, ja uważam, że jesteśmy przed taką ogromną falą rozwoju elektromobilności, zarówno w zakresie liczby pojazdów elektrycznych na drogach, jak również infrastruktury do ich ładowania, że to, co do tej pory się działo, to jest dopiero pewna zapowiedź tego, co nas czeka w przyszłości. I e, odnosząc się do kwestii tego, czy jesteśmy gotowi na tą falę, myślę, że pierwsze działania, które były niezbędne, zostały zrealizowane, natomiast w tej chwili niezbędne jest istotne przyspieszenie, gdyż, gdyż odnosząc się do danych, jakie mamy dostępne, no trzeba uznać, że te kilkanaście tysięcy samochodów bateryjnych to naprawdę niewiele w stosunku do całej floty pojazdów poruszających się po polskich drogach. Jeżeli te liczby zaczną się szybko zmieniać, a tak będzie z powodu różnych czynników, to wówczas pojawi się istotne wyzwanie związane z tempem rozwoju infrastruktury ładowania.
Czyli co tak de facto w tym momencie jest barierą dla elektromobilności?
Myślę, że tych barier jest, jest jeszcze trochę, natomiast taką główną, oczywiście patrzę trochę z perspektywy firmy, która zajmuje się stacjami ładowania, jest to, aby stworzyć takie możliwości, takie też rozwiązania regulacyjne, aby tempo rozwoju infrastruktury ładowania było odpowiednie w stosunku do planowanego tempa e, rozwoju rynku samochodów elektrycznych. Żeby nie było ryzyka polegającego na tym, że tych samochodów będzie dużo więcej niż jest w tej chwili, a infrastruktura nie nadąży, co przełoży się, że będą po prostu problemy w ładowaniu się w infrastruktur- na infrastrukturze publicznej.
A czy to dotyczy bardziej miasta, czy może jednak autostrad i dróg szybkiego ruchu?
Myślę, że te wyzwania są chyba większe poza miastami, czyli w takich lokalizacjach, gdzie kierowcy szukają możliwości naładowania samochodu w trasie. Mamy tych stacji zarówno w sieci Greenway, jak i u innych operatorów już kilkaset, które są które znajdują się przy głównych szlakach komunikacyjnych. Natomiast głównym, myślę, problemem tego jest to, że to są pojedyncze ładowarki, gdzie zawsze jest ryzyko tego, że taka stacja może być w danej chwili niedostępna dla klienta z powodu awarii technicznej albo tego, że ktoś inny się ładuje. I to, co musi się wydarzyć, to przede wszystkim istotne zagęszczenie infrastruktury ładowania przy głównych drogach, zwiększenie liczby, liczby punktów, gdzie się można ładować, ale przede wszystkim tego, żeby tych ładowarek w poszczególnych lokalizacjach było więcej niż jedna.
Czyli można powiedzieć, że nie potrzebujemy jakby zagęścić sieć w postaci odległości kilometrowej, ale na przykład stworzyć, żeby te punkty, które są w tym momencie, były bardziej rozbudowane.
Myślę, że jedno, drugie, ale, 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 ale w, w szczególności chyba jedna kwestia zwiększenia liczby stacji ładowania dostępnej w danej lokalizacji. Bo z perspektywy tego, kto jedzie samochodem, no ważna jest pewność naładowania się w określonym czasie. I nie możemy dopuścić do tego, że przy pojedynczych ładowarkach będą ustawiały się w przyszłości kolejki ludzi czekających wiele minut czy godzin na to, żeby naładować samochód.
A czy nasza infrastruktura, choćby jeżeli chodzi o przyłącza, jest w stanie wytrzymać tak duże obciążenie, na przykład, żeby w jednym miejscu było parę ładowarek ładujących z dużą mocą?
No i tu myślę, że jest duży problem i on nie wynika z tego, czy generalnie sieć energetyczna jest do tego przygotowana, bo e, nawet przy bardzo am, e, ambitnych planach związanych z rozwojem liczby samochodów, myślę, że nasz system energetyczny to udźwignie. Natomiast problemem jest zapewnienie mocy w konkretnych lokalizacjach, co związane jest z koniecznością rozbudowy sieci dystrybucyjnej energii elektrycznej, co związane jest z koniecznością szybkiego budowania odpowiednich przyłączy do miejsc, gdzie te stacje mają powstawać. I problemem na tą chwilę jest to, że te procesy po stronie operatorów systemu dystrybucyjnego trwają bardzo długo. Mamy przypadki czekania na wbudowanie przyłącza ponad dwa lata. No, no, zdarzają się projekty, które trwają trzy lata, co oznacza, że jeżeli tempo rozwoju samochodów elektrycznych będzie przyspieszało, może dojść do problemów polegających na, to, że, na tym, że nie będzie można budować stacji ładowania e, zgodnie z tym właśnie tempem rozwoju e, samochodów elektrycznych, czyli że, że, że będziemy takie projekty realizować długo i, i podaż usług będzie niewystarczająca w stosunku do popytu na, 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 na usługi ładowania.
Jakiś czas temu uruchomiliście na drodze, jeżeli dobrze pamiętam, do Wrocławia, huby szybkiego ładowania i już osiągnęliśmy poziom stu pięćdziesięciu kilowatów mocy. Czy to jest jakby optimum, czy i cały czas idziemy w górę? Patrz, na przykład połączyła się sieć Ionity teraz trzysta pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu kilowatów mocy. Tesla, która też, jeżeli dobrze pamiętam, ma dwieście osiemdziesiąt kilowatów i do tego paręnaście punktów w jednym miejscu. Czy Greenway też idzie w tą stronę, żeby cały czas brnąć ku lepszemu i jeszcze przekroczyć może te trzysta pięćdziesiąt, takie powiedzmy, że sztandarowe trzysta pięćdziesiąt.
Dokładnie tak jest, że posiadacze samochodów elektrycznych oczekują na tych stacjach szybkich mocy, które są dostosowane do mocy ładowania danego pojazdu, no po to, żeby skracać czas ładowania. I naszej strategii zakładamy, że w tej chwili będziemy budować stacje o mocy przynajmniej stu kilowatów i więcej, czyli sto pięćdziesiąt, dwieście kilowatów. Jest cały czas otwarte pytanie, czy biorąc pod uwagę koszty technologii zapewniających wyższą moc ładowania, jest to w tej chwili uzasadnione ekonomicznie, bo liczba modeli samochodów elektrycznych, które mogą się ładować powiedzmy z mocą powyżej dwustu kilowatów, no to, to, to jest pewnie to można na, na palcach jednej ręki policzyć. I wydaje się, że popyt na usługi właśnie będzie gdzieś tam w tym przedziale sto do dwustu kilowatów. W związku z tym podejmujemy w tej chwili różne działania, aby zwiększyć moc naszych ładowarek. W zeszłym roku i w tym roku wykonaliśmy wiele modernizacji stacji, podnosząc moc stacji z, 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 z pięćdziesięciu do, do, do stu kilowatów, w niektórych nawet do stu pięćdziesięciu. Ten proces zwiększania mocy dla istniejących ładowarek będziemy realizować w najbliższych miesiącach. No i też podjęliśmy decyzję, że od przyszłego roku, kupując nowe ładowarki, które mają być instalowane w naszej sieci, ich moc będzie na poziomie przynajmniej stu pięćdziesięciu lub dwustu kilowatów. Tak więc należy spodziewać się tego, że sukcesywnie dostępna moc na ładowarkach Greenwaya będzie rosła.
A czy z punktu widzenia legislacyjnego duży problem, inaczej, łatwiej jest zbudować nową stację, czy zwiększyć jej moc?
No zdecydowanie łatwiej jest zwiększyć moc stacji ładowania, ponieważ jak realizujemy takie projekty, to już przewidujemy, że w przyszłości ta moc ma być wyższa. W związku z tym przyłącze jest odpowiednio przygotowane. No sam proces inwestycyjny jest już zrealizowany, więc zwiększenie mocy najczęściej to jest po prostu dołożenie dodatkowych modułów do istniejącej stacji ładowania, co, co wręcz można zrobić no, praktycznie z dnia na, z dnia na dzień. Tak więc, a z kolei budowa nowej ładowarki to jest proces, który często trwa i dwa albo trzy lata, to właśnie z powodu, o którym wspomnieliśmy wcześniej, czyli długiego cyklu realizacji przyłączy energetycznych przez firmy energetyczne.
W waszej ofercie jest parę ofert, można powiedzieć abonamentów, które można wykupić przy stałej opłacie i dzięki temu obniżyć sobie koszty ładowania. Dzięki kampanii Elektromobilni również jest taka opcja, że dla zarejestrowanych użytkowników po wypełnieniu ankiet też są zniżki, jeżeli dobrze pamiętam, do dziesięć procent, co jest um, szczytnym celem, żeby jakby zachęcić. Tylko pytanie, czy to już jest ten moment, że ta cena energii jest wystarczająca, czy jeszcze powinna być mniejsza? Ewentualnie co zrobić, żeby była mniejsza?
Mhm. No i tutaj myślę, że no, trzeba jednoznacznie powiedzieć o pewnym takim fundamentalnym wyzwaniu, z, z jakimi, z jakim borykają się wszyscy operatorzy infrastruktury ładowania. Ono polega na tym, że koszt inwestycji w stacje ładowania, w szczególności te szybkie o mocy sto do stu pięćdziesięciu, jest bardzo wysoki. Do tego dochodzą bardzo znaczące koszty związane z utrzymaniem tych ładowarek. Jest to koszt wynajęcia miejsca, ubezpieczenia, serwis, obsługa klienta i, i, i tak dalej. Więc problem polega cały czas jednak na tym, że te koszty w stosunku do popytu na te usługi no, są, są bardzo znaczące i to się przekłada na to, że cały czas infrastruktura ładowania w Polsce jest deficytowa. Operatorzy dokładają cały czas do tego biznesu, licząc oczywiście, że w przyszłości, kiedy popyt na usługi ładowania wzrośnie, przychody zaczną pokrywać te koszty. Więc na tą chwilę, gdyby nie ma przestrzeni ekonomicznej do tego, żeby myśleć o jakimś istotnym obniżeniu ceny ładowania na infrastrukturze publicznej. Dodatkowo trzeba pamiętać, że no w ostatnich szczególnie miesiącach cena energii wzrosła bardzo, bardzo znacząco. Są to wzrosty rzędu kilkudziesięciu procent. Tak więc ja, ja raczej bym zakładał, że w przyszłości, w przyszłym roku mogą następować podwyżki kosztu ładowania samochodu elektrycznego z infrastruktury publicznej. Natomiast zawsze trzeba podkreślać i pamiętać o tym, że ładowanie samochodu z ładowarki ogólnodostępnej powinno stanowić w pewnym sensie dopełnienie ładowania tego samochodu w domu, w miejscu pracy, tam gdzie koszt energii jest najniższy, gdzie też koszt infrastruktury, która jest do tego niezbędna, jest, jest najniższy. I, i, i jak się wszystko policzy, wówczas cały czas okazuje się, że eksploatacja auta elektrycznego jest znacząco niższa od eksploatacji samochodu z silnikiem spalinowym.
Powiedział pan o progu opłacalności. Czy Jest już jakby określony, ile musi być samochodów elektrycznych na przykład w Polsce, które by korzystały z sieci publicznej, żeby ten cały proces, który właśnie budujemy, już się zaczął opłacać?
To jest jeden, to jest tylko jeden z elementów pewnego równania, które trzeba, e, przepro-, trzeba sobie zbudować, żeby odpowiedzieć na takie pytanie, bo drugim elementem jest liczba dostępnych, ogólnodostępnych stacji ładowania. To nie jest tak, że my, firmy to zbudowały i, i na tym zaprzestały aktywności. I tak więc bardzo trudno coś takiego wyliczyć. My raczej odwołujemy się do kwestii związanej z tym, jaki powinien być poziom wykorzystania stacji ładowania, aby można było osiągnąć rentowność tego typu działalności. W tej chwili poziom wykorzystania stacji ładowania średnio w Polsce, ja nie mówię o pewnych pojedynczych przypadkach, gdzie to może być istotnie wyższe, to jest, to jest poziom kilku procent.
Mhm.
Wydaje się, że dopiero dojście do poziomu kilkunastu procent pozwala na to, żeby koszty związane z utrzymaniem tej infrastruktury były pokryte z przychodów.
A czy przysłowiowa podróż nad morze, ewentualnie w tym okresie w góry, no mamy okres zimowy, jest już możliwa bezproblemowo dla samochodów elektrycznych? Na przykład, może dokończę jeszcze, e, tak jak E V Klub Polska przygotował kampanię związaną z darmowymi przejazdami samochodami elektrycznymi po wybranych autostradach. Czy mogą już ci, e, osoby, które nimi podróżują, bez problemu dotrzeć w większość rejonów Polski, w szczególności nad morze, które było takim sztandarowym kiedyś projektem, żeby właśnie nim dojechać tam?
Znaczy, podróżowanie po Polsce jest już możliwe. Pewnie trudno powiedzieć, że ono jest bezproblemowe, bo zawsze trzeba jednak to zaplanować, zawsze trzeba się liczyć z sytuacją taką, że trzeba będzie chwilę poczekać, aby się naładować na danej stacji ładowania, ale to, co zostało zrealizowane w ostatnich latach w naszym kraju, no dzięki między innymi naszym wysiłkom, ale również innych firm, to to, że właściwie w każdym regionie Polski znajdzie się szybką ładowarkę, w której, na której się można, można naładować. Pamiętam czasy, e, chyba to był dwa tysiące siedemnasty rok, kiedy kupiłem samochód elektryczny dla mojej żony. E, był tu używany Nissan Leaf, e, kupiony w Krakowie. E, I wówczas e, nie było innej opcji, jak oczywiście można było wziąć lawetę, ale postanowiłem, że ten samochód przyjedzie do Trójmiasta, gdzie mieszkam, na własnych kołach i musiałem zaangażować mojego tatę emeryta, który chyba spędził, tak dobrze pamiętam, dwa dni w podróży, ładując się często na ładowarkach A C, bo po prostu nie było innej opcji wówczas. W tej chwili to wygląda zupełnie inaczej. Tych, tych punktów ładowania szybkiego jest już kilkaset w naszym kraju, więc jeżeli się po prostu trochę zaplanuje tą podróż, to, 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 to można przemieszczać się po terenie całego kraju.
Greenway jest największą siecią w Polsce. Czego możemy się nowego spodziewać w najbliższym czasie? Jakieś nowe lokalizacje będziecie teraz otwierać, czy może poza modernizacją, o których pan mówił wcześniej, jeszcze dodatkowo na przykład będzie stawała druga ładowarka obok istniejącej?
Na pewno chcemy zidenty- zidentyfikować rozwój naszej sieci w przyszłym roku, gdyż zakładamy, że ten rynek zacznie się bardzo dynamicznie rozwijać, głównie za sprawą dopłat do samochodów elektrycznych. W związku z tym przygotowujemy bardzo szeroki plan inwestycyjny, związany zarówno z budową stacji ładowania w nowych lokalizacjach. Mamy już podpisane umowy na, na, na wybudowanie około stu stacji ładowania w zupełnie nowych miejscach. I to będzie jeden kierunek. Drugi kierunek to to, o czym wspominałem wcześniej. Będziemy zwiększać moc stacji ładowania, które już istnieją w naszej sieci oraz dostawiać kolejne ładowarki obok, obok tych, które już istnieją. I ostatni taki obszar, który dla nas będzie bardzo ważny, to, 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 to budowa tak zwanych hubów ładowania, czyli rozwój tej koncepcji, którą już zapoczątkowaliśmy. Mamy już kilkanaście tego typu lokalizacji w Polsce, gdzie stoi po kilka ładowarek. Chcemy to lokować w miejscach, gdzie przewidujemy, że będzie największy ruch samochodów elektrycznych, największy popyt na, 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 na te usługi i robić to w takiej formule, aby zawsze była możliwość dalszego rozwoju liczby stanowisk do ładowania w, w danym miejscu.
A czy mógłby pan naszym słuchaczom przybliżyć koncepcję hubów? Ponieważ no, to jest stosunkowo nowe w Polsce, do tej pory jakby była stacja, a huby są takim pojęciem, które jakby dopiero gdzieś zaczyna się rozwijać.
No to jest po prostu miejsce, w którym stoi kilka ładowarek, co istotnie zwiększa komfort poprzez to, że jest większa pewność, że jak się tam przyjedzie, to będzie wolne miejsce do ładowania samochodu elektrycznego. Chcemy zacząć budować takie huby przy założeniu, że stać tam będzie powiedzmy na początku trzy cztery stacje ładowania, czyli infrastruktura zapewniająca możliwość ładowania od sześciu do ośmiu samochodów jednocześnie z opcją dostawiania kolejnych punktów ładowania w momencie, kiedy popyt na te usługi będzie, będzie rósł.
A czy nowe lokalizacje to raczej będą przy autostradach i drogach szybkiego ruchu, czy również mówimy tutaj o miastach?
Również przy miast, w miastach, przy czym w takich miejscach, gdzie również jest tak zwany ruch tranzytowy, czyli gdzie, gdzie kierowcy samochodów elektrycznych czy to wyjeżdżają z miasta, wracają lub przejeżdżają obok i, i, i mogą się tam, będą mogli się tam naładować.
Tak więc to, to, to będzie, to będzie coś, co myślę w istotny sposób zmieni podejście do budowy infrastruktury ładowania w przyszłości w Polsce.
A już na koniec chciałem zapytać, jak w pańskim mniemaniu będzie wyglądała idealna przyszłość elektromobilna? Między innymi w Polsce oczywiście i na świecie.
No, myślę, że kluczowe jest właśnie zapewnienie możliwości ładowania samochodów we wszelkich miejscach, gdzie ten samochód parkuje. No, myślę, że, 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 że podstawowa kwestia to ładowanie w domu. Pewnym wyzwaniem cały czas jest stworzenie takich możliwości dla osób, które nie mieszkają w własnych domach, na osiedlach mieszkaniowych, czy też w budynkach, które nie mają, szczególnie wtedy, kiedy nie mają dostępu do własnych miejsc parkingowych i trzeba tworzyć możliwości w tym zakresie. Drugi obszar, który musi się bardzo szybko rozwijać, to kwestia ładowania samochodu w miejscu pracy. Także przez te godziny, kiedy auto stoi, no, pobierało energię i, i, i dzięki temu podnosiło istotnie komfort dla użytkownika. I dopiero dopełnieniem tego powinny, powinna być infrastruktura publiczna, która też się powinna rozwijać w różnych obszarach. Mówiliśmy o kwestiach związanych z infrastrukturą przy drogach szybkiego ruchu, autostradach, to na pewno musi się rozwijać, ale również myślę, że ważne jest to, żeby ta infrastruktura publiczna bazująca na ładowarkach A C powstawała w miastach, tak żebyśmy mieli wiele możliwości ładowania, kiedy po prostu parkujemy gdzieś w mieście, chcąc załatwić bieżą-, nasze codzienne sprawy. I wówczas mieli możliwość doładowania sobie samochodu elektrycznego. I wówczas myślę, że, że, że będzie, będzie to po prostu wygodne i dzięki temu będzie rosła rzesza tych, którzy będą chcieli przesiąść się na samochody elektryczne.
Jasne, super. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był Rafał Czyżewski, prezes GreenWay Polska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.